Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku 763 Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na niedzielę, 30 listopada 2025 roku, Dziedzictwo odcinek 763. Co się wydarzy? Yaman informuje Nanę, że razem z Yusufem, wszyscy troje, wybierają się w podróż do Gruzji. Nana nie posiada się z radości, chociaż zastanawia się, czy Yaman zorganizował ten wyjazd, gdyż coś do niej czuje, czy tylko dlatego, że chce dobrze dla niej i Yusufa. Ferit używa fortelu, aby znaleźć i aresztować Didem. Tymczasem Ayse walczy w szpitalu o życie. Gdy jej serce przestaje bić, bliskich ogarnia rozpacz. Dziedzictwo odcinek 763. Kiedy oglądać? Nowy, 763 odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w niedzielę, 30 listopada 2025 roku, o godzinie 16:05 w TVP1. Serial można również oglądać na platformie TVP VOD. O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły.